Cześć, dzień dobry, witajcie na kanale Herby, Flagi, Logotypy. Ja nazywam się Maciek Matwiej i w dzisiejszym odcinku opowiem o symbolach Sycylii. Zostańcie ze mną. Sycylia. Oficjalnie region sycylijski, z włoskiego regione siciliana. Wyspa w środkowej części Morza Śródziemnego, jeden z dwudziestu regionów Włoch, położony na południe od Półwyspu Apenińskiego. Z czterema milionami i siedmiuset tysiącami mieszkańców, w tym przeszło milionem w stolicy Palermo, jest największą i najludniejszą wyspą na Morzu Śródziemnym. Sycylia szczyci się bogatą i unikalną kulturą w dziedzinie sztuki, muzyki, literatury, architektury i oczywiście kuchni. Flaga i herb Sycylii są oficjalnymi symbolami regione siciliana. Bandiera della Sicilia, czyli flaga Sycylii, której początki sięgają trzynastowiecznego Królestwa Sycylii, została oficjalnie przyjęta na wniosek ówczesnego przewodniczącego Zgromadzenia Regionalnego Sycylii Niccolo Cristaldiego na mocy ustawy regionalnej numer jeden z dnia czwartego stycznia dwutysięcznego roku i jest eksponowana na wszystkich budynkach publicznych na wyspie. Opis flagi przedstawia się następująco. To prostokątny płat tkaniny o proporcjach trzy do pięciu, podzielony wzdłuż przekątnej biegnącej od górnego końca po stronie drzewca do dolnego końca w części swobodnej, na dwa równej wielkości trójkąty, gdzie górny jest czerwony, a dolny żółty, w którego centralnej części umieszczony jest triskelion, pośrodku którego widnieje głowa meduzy, otoczona trzema kłosami pszenicy. Triskelion, znany również pod nazwą Trinacria, inaczej figura trzech nóg ułożonych w symetrii obrotowej, jest historycznym symbolem Sycylii. To symbol neolitycznego pochodzenia i ma wyartykułowaną i złożoną historię. Jest znakiem podobnym do symboli innych starożytnych cywilizacji, między innymi Celtów. Drugim ważnym symbolem flagi jest głowa Gorgony, powszechnie nazywana meduzą, której włosami były węże. Węże meduzy wyewoluowały do postaci pszenicznych uszu. Pszenica w heraldyce włoskiej jest symbolem płodności, ponieważ Sycylia była pierwszą prowincją i spichlerzem Rzymu. Barwy na fladze symbolizują dwa sycylijskie miasta, które jako pierwsze zawiązały konfederację, by przeciwstawić się władzy Andegawenów, Palermo i Corleone. Wydarzenie, które przeszło do historii jako nieszpory sycylijskie, z włoskiego Vespri Siciliani, było powszechnym powstaniem mieszkańców Sycylii, które wybuchło w poniedziałek wielkanocny trzydziestego marca tysiąc dwieście osiemdziesiątego drugiego roku w Palermo przeciw feudalnym obowiązkom przeniesionym z Francji przez Andegawenów. I to właśnie w trakcie tego powstania lud wzburzył się pod dwukolorową flagą z triskelionem.
Drugi oficjalny symbol Regione Siciliana, jakim jest herb, swój wizerunek zawdzięcza rzeczonej fladze. Barwy, jak i główne godło są dosłownym przeniesieniem symboli z Bandiera della Sicilia. Warto odnotować, że Sycylia komunikuje się również popularnym we włoskiej weksylologii gonfalonem. Sztandar ten został przyjęty przez ustawę regionalną z dnia dwudziestego ósmego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku i zatwierdzony przez Sycylijskie Zgromadzenie Regionalne na wniosek historyka i parlamentarzysty Giuseppe Tricoli. Gonfalon przedstawia herb składający się z francuskiej tarczy, na którym widnieją herby Normanów, Szwabii, Triskelion oraz herb Aragonii. Ale o tym przeciekawym znaku, mam nadzieję, w osobnym odcinku. To tyle, szanowni Państwo, dzisiejszym. Zapraszam do playlisty ze znakami z Półwyspu Apenińskiego i z Watykanu. Tam między innymi jeden z ostatnich odcinków o symbolach San Marino, ale tam również bardzo dużo treści ze współczesnym piłkarskim brandingiem Serie A. Także jeszcze raz dziękuję, jeszcze raz zapraszam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!